Tego już za wiele. Odchodzi. Nie proś, bo nie wróci już. Znajdzie sobie lepszą, uczciwszą od ciebie. Sorry, mała.
Opowiem wam historię zupełnie niebywałą. To zwykle się nie zdarza, a mnie się przytrafiło. To był akt anormalny, krew w żyłach zmrożona, a wszystkiemu winien kto? No, jak to kto? Czy to jest normalne, by się panna ze mnie śmiała? Ałała, jak to boli, jak to boli, ała! Czy to jest normalne, by się panna ze mnie śmiała? Ałała, jak to boli, jak to boli, ała! Więc mówię, co ty, co ty robisz, Angelika? Miałem z tobą dużo pięknych dzieci mieć. Miałaś pracować i je wychować, ale ty gdzieś to masz. I wtedy ona uderzyła mnie w twarz. Czy to jest normalne, by twarz tak bolała? Ałała, jak to boli, jak to boli, ała! Czy to jest normalne, by twarz tak bolała? Ałała, jak to boli, jak to boli, ała! Ale niech to nie, ja nie będę się płaszczył. Miałaś szansę, teraz trudno, odchodzę, powiedziałem. I wstając dużym palcem uderzyłem w róg stolika, przy którym siedzieliśmy ja i Angelika. Czy to jest normalne, by noga tak bolała? Ałała, jak to boli, jak to boli, ała! Czy to jest normalne, by noga tak bolała? Ałała, jak to boli, jak to boli, ała! I co ja teraz zrobię, jak mi noga tak napuchła? Teraz tego buta na pewno już nie zdejmę. Angelika, pomóż, bo nie mogę buta zdjąć. I wtedy Angelika kopnęła mnie. Czy to jest normalne, by noga tak bolała? Ałała, jak to boli, jak to boli, ała! Czy to jest normalne, by noga tak bolała? Ałała, jak to boli, jak to boli, ała! Tego już za wiele, odchodzę, pozdrawiam, do widzenia, żegnaj, nie proś, bo nie wrócę już. Znajdę sobie lepszą, uczciwszą od ciebie, no, która mnie zechce, która by mnie chciała. Czy to jest normalne, by żadna mnie nie chciała? Ałała, jak to boli, jak to boli, ała! Czy to jest normalne, by żadna mnie nie chciała? Ałała, jak to boli, jak to boli, ała! Czy to jest normalne, by żadna mnie nie chciała? Ałała, jak to boli, jak to boli, ała! Czy to jest normalne, by żadna mnie nie chciała? Ałała, jak to boli, jak to boli, ała!